Każcie mu zbierać zwłoki swoich wrogów.
To jest teamfight jak malowany. Po prostu musi być. Kerrigan.
Bohaterowie. Wasz przeciwnik kolejny zwłok użyźni się.
Okej.
Dwóch zabitych.
Aha, sorry. Celowałam w KL-a.
Trzech zabitych.
Niestety weszło z opóźnieniem sporym. Ich roślinka miaży nam pierwszy fort. Możemy spokojnie lecieć dalej.
Wasz fort został zburzony.
Dobra.
Przyznaję ci, podoba mi się.
Hornet, wiem, że chcesz.
Twierdza zniszczona.
Ja tankuję, ja tankuję, tak, ja tankuję. Mam życie. Bardzo chcę, żeby roślinka nasza, która ma 42 sekundy, przeżyła jak najdłużej. Medyk mnie leczy, a roślinka cały czas to samo. Uff.
Bohaterowie, dobrze wykonaliście swoje zadanie.
I czy to jest 200? Czy to jest 200? Teamfight nas zrobiło bardzo pięknie. Ale czy to będzie 200 coś punktów? I? Odliczenie? Nie! Tego nawet nie widać. 46.